Dzień dobry, witam w Liberalnej Niedzieli. W ostatnich kilku programach mówiłem o tych nielegalnych, wydanych wbrew polskiej konstytucji, bezprawnych zakazach, jakie narzucił nam wron, bo rządem ich nie nazwę. Dzisiaj jednak skupimy się w tym samym aspekcie na postępowaniu policji, czy może raczej powinniśmy, obserwując to, co się dzieje, mówić o milicji. Milicjo, wstydź się, bo hańba, jaką okrywacie mundury funkcjonariuszy w końcu państwowej instytucji w ostatnich dniach, jest czymś naprawdę trudnym do usprawiedliwienia, trudnym do zrozumienia, trudnym do wybaczenia. To, co się dzieje w ostatnim czasie, represyjność policji, czy też właśnie milicji, bo to chyba bardziej trafne określenie, w egzekwowaniu kompletnie nielegalnych przepisów, tak, nielegalnych, nieobowiązujących zakazów, jakie sobie wymyślił premier Morawiecki, minister Szumowski. To oprócz oczywiście nielegalnych działań właśnie rządu, który wie, że bez wprowadzenia stanu nadzwyczajnego nie może zgodnie z prawem wprowadzić zakazu przemieszczania się, zakazu rekreacji, zakazu zgromadzeń, spacerów, wychodzenia z domów itd. No niestety organ represji, jakim w tym momencie staje się policja, czy też raczej milicja, no, wykazuje rażącą wręcz nadgorliwość. I teraz tak, na usprawiedliwienie policjantów wielu mówi, że policja, egzekwując nielegalne, nieobowiązujące zakazy, musi to robić, ponieważ policjanci dostali taki rozkaz. Otóż ustawa o policji mówi wprost, że jeśli wykonanie rozkazu wiązałoby się z popełnieniem przestępstwa, a nielegalne ograniczenie komuś wolności przemieszczania czy zgromadzenia to przecież przestępstwo przekroczenia uprawnień przez funkcjonariusza publicznego, to policjant ma nie prawo, a obowiązek odmówić wykonania takiego rozkazu. Czyli gdyby policjanci chcieli działać zgodnie z prawem, to gdy otrzymali rozkaz egzekwowania nielegalnych zakazów przemieszczania, powinni odmówić wykonania tego rozkazu i zameldować komendantowi głównemu policji o tym fakcie. Tymczasem widzimy, że policja dosyć gorliwie egzekwuje te nakazy, wprowadza tam jakieś nielegalne kary, czy to z kodeksu wykroczeń, czy to informując sanepid, żeby żeby dany sprawca tego czynu niezabronionego został ukarany przez sanepid, bądź też sama próbuje wlepiać zupełnie bezpodstawnie mandaty z artykułu 54 Kodeksu Wykroczeń. No i tak rzeczywiście policja jest angażowana do jakichś absurdalnych czynności, sprawdzania, czy ludzie nie wchodzą do parków, czy nie wychodzą na spacer, no i wygania ludzi z parków, utrudnia wychodzenie, nęka ludzi wychodzących na spacer, mandat nałożono nawet na kogoś, kto łowił ryby. Są te kontrole na drogach, także drogach międzymiastowych. Sam rzeczywiście dla bezpieczeństwa wyjeżdżając na święta, korzystałem z Janosika, tak żeby omijać kontrolę policyjną. Oczywiście gdybym się na nią natknął, to po prostu bym nie przyjął mandatu, natomiast jeśli ktoś z Was się natknie, to również oczywiście nie powinien przyjmować mandatów, no ale faktem jest, że nie każdemu chce się potem spędzać czas w sądzie, gdzie owszem zostanie uniewinniony, no ale sporo czasu na tym straci. Nadgorliwość policji w egzekwowaniu tych nielegalnych zakazów czasami jest wręcz zdumiewająca, bo nawet oni idą czasem dalej niż te nielegalne zakazy wprowadzone przez władze idą same w sobie, tak? Czasami po prostu z kolei egzekwując te zakazy naruszają nawet takie prawa, które nawet w stanie nadzwyczajnym nie mogłyby być naruszone. No ale tak wielu z nas było zbulwersowanych, prawda, sprawami zatrzymywania, nie wiem, rowerzystów na drogach rowerowych, osoby wychodzące na spacer, dzieci, które wyszły do sklepu, bo babcia ich prosiła, tak? Co lepiej, żeby babcia bardziej narażona na koronawirusa wychodziła, czy lepiej, żeby wyszło dziecko? No oczywiście lepiej, żeby wyszło dziecko, natomiast właśnie jakiś milicjant zatrzymał tam nastolatka, który wyszedł do sklepu po majeranek. Z kolei to, co mówię o ograniczeniach, które nawet w stanie nadzwyczajnym byłyby trudne do wprowadzenia, no mieliśmy do czynienia z bulwersującą sytuacją gdzieś na Podhalu, gdzie milicja próbowała ukarać księdza, że była w kościele na mszy większa liczba ofiar niż pozwala na to pan Morawiecki z panem Szumowskim. O ile rzeczywiście na przykład po wprowadzeniu stanu nadzwyczajnego można by zgodnie z polskim prawem ograniczyć przemieszczanie czy ograniczyć zgromadzenia, to akurat zakaz korzystania z kultu religijnego, a tym jest uczestnictwo w mszy, nawet wtedy byłby bardzo, bardzo wątpliwy. Bulwersująca sytuacja, kiedy Kiedy policja, którą pewnie wielu z Was widziało na filmach, jak policja nękała ojca z małymi dziećmi, który to ojciec siedział sobie na ławce i pilnował dzieci. No, skandaliczne sytuacje, gdzie nawet gdzieś na Śląsku w jednym z lokali gastronomicznych, gdzie właściciel starał się dostosować do tych nielegalnych przepisów, czyli dawał dania wyłącznie na wynos, wędkarzy zatrudniał, żeby sami złowili sobie rybki i tak milicjanci nękali ludzi, którzy tam u niego kupowali. I nie tylko korzystali, oni przecież, mówię, ci klienci, nie tylko korzystali ze swoich konstytucyjnych praw, ale nawet nie łamali tych nielegalnych zakazów rządu, a mimo to policjanci, milicjanci, przepraszam, bo to dla prawdziwych policjantów byłoby obraźliwe, żeby tamtych nazwać policjantami. Milicjanci nękali zarówno właściciela tej smażalni ryb, jak i klientów. No, oprócz samego faktu, że policja łamie prawo, wykonując rozkazy sprzeczne z prawem, tak, rozkazy, których wykonanie wiąże się z popełnieniem przestępstwa, oprócz tej właśnie nadgorliwości, bulwersującej nadgorliwości, którą obserwujemy w social media, no do tego dochodzi jeszcze takie idiotyczne zastraszanie, tak, no rzecznik policji zastrasza właśnie tymi karami administracyjnymi, mimo że przecież na pewno wie, że one są nielegalne. Milicja na swoich profilach społecznościowych daje przekaz, że będzie surowo karała i tak dalej, mimo że nie ma do tego żadnych podstaw prawnych. Wszystkie te mandaty, jeśli ktokolwiek się od nich odwoła, bo jeśli ktoś nie przyjmie mandatu albo odwoła się od tych kar administracyjnych, one wszystkie będą, praktycznie wszystkie będą uchylane. A mimo to jest ta kampania zastraszania, tak? Kampania zastraszania, kampania o tym mówią, że czas pouczeń się skończył, że będą to egzekwować, że wszyscy się muszą podporządkować. No kompletnie nielegalne działania, które godzą w wizerunek, tak naprawdę wizerunek, który przez dłuższy czas był budowany. Tymczasem co, policja zamiast przeprosić za te skandaliczne przypadki nadużyć, tłumaczy się i właściwie broni funkcjonariuszy, tak, że nawet rzecznik policji coś tam mówił o tym, że może oni przekroczyli uprawnienia, ale ich rozumie. No nie, tutaj nie ma czego rozumieć. Oni powinni zostać na zbity pysk wyrzuceni ze służby tego samego dnia za właśnie takie czyny, takie przykłady, jak wam podawałem, a zamiast tego a zamiast tego są bronieni. Widziałem taki no naprawdę kuriozalny post na Facebooku policji. Nie wiem, czy to pisał jakiś gimnazjalista, czy to pisał ktoś, kto faktycznie przez policję jest zatrudniony, ale gdzie właśnie te najbardziej bulwersujące przykłady tych filmów, które na pewno widzieliście w necie, oni próbują to usprawiedliwiać. Oni próbują to usprawiedliwiać. Tam nie było przeprosin, tam jest obrona właśnie milicyjnych funkcjonariuszy. No więc skoro rzeczywiście policja stała się takim organem represji w ostatnich dniach, represji do egzekwowania nielegalnych, podkreślam to, przepisów, tak? Represji, która godzi w prawa, w fundamentalne prawa każdej osoby, fundamentalne wolności, ale także która wprost, zakazy, które wprost godzą w konstytucję. Jeśli policjanci zamiast bronić tych wolności obywatelskich, a więc bronić prawa, zamiast tego próbują wymuszać na ludzi zachowania, których prawo im nie nakazuje, ponieważ te dekrety Morawieckiego i Szumowskiego sprzeczne z prawem, sprzeczne z konstytucją same w sobie nie są obowiązującym prawem, no to nie dziwcie się, że w ostatnich dniach i tygodniach na policję znów zaczęto mówić milicja, no bo rzeczywiście to jest coś typowego dla działania milicji obywatelskiej za tej pierwszej komuny, no i to za pisowskiej komuny się powtarza. To tak naprawdę jest bardzo smutne, bo to na dobre imię policji pracowano ponad 30 lat. Były oczywiście liczne niewłaściwe, często skandaliczne przykłady, no ale jednak policjanci zyskiwali ten szacunek i zaufanie. Ja wiem, że oczywiście było mnóstwo przykładów niegodziwości pracy policjantów przez te 30 lat, absolutnie pełna zgoda. Natomiast no, budowano ten wizerunek, że policja nie jest po to, żeby się jej bali uczciwi ludzie, tylko żeby bali się jej przestępcy. A tymczasem tą kampanią zastraszania ludzi, którzy nie łamią którzy nie łamią prawa, którzy korzystają ze swoich konstytucyjnych wolności, ale także z naturalnych wolności, naturalnych uprawnień, to jeśli policja prowadzi kampanię zastraszania wobec nich, to nie dziwcie się, że to po prostu runęło, całe to budowanie wizerunku upadło. Upadło w kilka dni, totalnie upadło. I że policja znów stała się tą milicją, tą milicją, która broni władzy, a nie broni ludzi. A to jest bardzo smutne. To nawet dla libertarian, dla minarchistów, tak, dla zwolenników państwa bardzo ograniczonego, no policja jest potrzebna po to, żeby właśnie bronić ludzi przed przemocą, bronić przed tym złodziejem, mordercą, przed tym, który zagraża, który narusza czyjeś inne prawa.
Więc to, że w taki sposób, tak szybko upadł ten autorytet policji, upadł ten wizerunek i policja znów stała się milicją obywatelską, to jest bardzo przykre. Zaufanie do policji zostało utracone przez społeczeństwo w ciągu kilku dni i pewnie ten respekt do policji przez wiele lat nie wróci. Właśnie przez to, że te kilka tygodni oni zamiast bronić prawa, bronili rządu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.